<clears throat> Szanowni Państwo, kilka dni temu umarł i pochowany został pan generał Wojciech Jaruzelski. Dało to impuls do kolejnych awantur, okrzyków, zgłaszania się ludzi szlachetnych, nadzwyczajnych, wszystko wiedzących i wszystko rozumiejących. Żałosny skowyt polskich awanturników jest mi znany. Nie dziwi mnie usposobienie społeczeństwa, do którego mam wątpliwy zaszczyt należeć. Znam je, doświadczyłem wiele razy, widziałem wiele razy i jestem świadomy tej cechy tego narodu, która skutkuje takim właśnie, a nie innym hałasem, pieniactwem, bałaganiarstwem umysłowym, żeby nie powiedzieć chamstwem w myśleniu. Nigdy nie byłem komunistą, przynajmniej w wieku dojrzałym, dorosłym. Nigdy nie byłem też radykałem, przynajmniej w wieku dojrzałym i dorosłym, w żaden sposób, w żadnej formie. Jeżeli się mylę, proszę mi to wytknąć. Tymczasem, patrząc na was, postanowiłem i ja zabrać głos, gdyż materiały, które realizuję, mają całościowo zamknąć moje rozliczenie z tym światem i z tym waszym społeczeństwem. Kochani, zdumiewa mnie to i bardzo smuci, a jednocześnie nie jest dla mnie niczym nowym, że pamięć macie krótką, płytką i szalenie wybiórczą. W okresie, kiedy generał Jaruzelski, niewątpliwie odpowiedzialny za znikome, bądź co bądź, ofiary w ludziach wśród osób walczących z komuną, generał Jaruzelski w okresie, kiedy on podejmował decyzję, był owieczką wśród wilków. Zapominacie o tym, że gdyby się od decyzji uchylił, które podjął, gdyby ustąpił miejsca, to wyjące wokół wilki, takie jak chociażby słynny Moczar, albo późniejsi założyciele i twórcy tak zwanego Zjednoczenia Patriotycznego Grunwald, ci ludzie przejęliby stery. I to nie byłoby tak, że zginęłoby kilkanaście czy kilkadziesiąt osób. Zginęłyby setki, tysiące, a wielu spośród was, mądrali, nie byłoby wśród żywych. Jestem w szoku, naprawdę jestem wstrząśnięty waszym prymitywizmem, brakiem skali, no ogólnie biorąc, brakiem znajomości realiów historii.
Zapewne także nazywacie zdrajcami tysiące drobnych, zwyczajnych chłopaków, którzy jako żołnierze Armii Ludowej zginęli, począwszy od Lenina, dali ofiarę najwyższą, ofiarę życia za swoich bliskich, za swoje rodziny, za ten kraj, w którym żyjecie, za tę ziemię. Zapewne tymi ludźmi też pogardzacie i też byście ich wszystkich najchętniej wystrzelili w kosmos. Nie pojmuję waszych postaw, nie pojmuję i powiem krótko. Skoro można było na Wawelu pochować takiego oszołoma jak Lech Kaczyński z małżonką, takiego aroganta, niszczyciela Konstytucji RP, człowieka, który ułaskawiał bandziorów z Włodawy, najprawdziwszych bandytów ułaskawiał, bo tylko chciał zabłysnąć przed mediami. No to jest nie do wiary, że skoro można było Kaczyńskiego pochować na Wawelu, to Jaruzelskiego należało pochować na Powązkach. I tyle. Życzę powrotu do rozumu.